Cześć, witam Was w moim nowym filmiku. Dzisiaj pokażę Wam w nowym Barn Tour kolejną odnowę stajni Breyer. Więc tak, tutaj widzimy stajnię przez okno. Tutaj jest siodlarnia, ale dojdziemy. Tu takie po prostu czarne drzwi. Wchodzimy. Więc tak, tu jest paszarnia, jakieś mieszanki i tutaj jakieś grabki i łopaty. Tutaj są pasze, mieszanki, owies. Tutaj jest taki wieszaczek na siodło, jakby ktoś chciał siodłać. A tutaj jest uwiąz, do którego się przywiązuje konia i tutaj się go czyści, o przejściu. Na końcu jest piękna mozaika z końmi. Tak przepiękna. Tutaj jest boks sekretariata. Każdy koń ma ściółkę i różne pasze. Tutaj jest boks Sato. Właśnie. Każdy koń ma żłób. Tak zapinany i tutaj takie poidło z prawdziwą wodą. Woda tutaj. I też siano. Na razie taka trawa bardziej, ale sianko. Więc tak, obok boksu Sato jest myjka. To jest półeczka jak zawsze i uwiąz. Standardowo. Jak sobie pójdziemy, to tutaj jest siodlarnia. Tak. Tu jest standardowo szafa, na górze owijki, uwiązy, tutaj na dole dereczki i kantary. Tutaj wiszą siodła. Tu jest siodło skokowe. Tutaj jest siodło jakieś tam. Tutaj jest też klasyczne. Tutaj ala wyścigowe i tutaj są ogłowia. Tak. Oto jest ogłowie nowe dla tego szarkana, czyli arabka, klasika. Sobie tutaj każdy koń ma wieszak. Tu najpewniej jeszcze zrobię tabliczki. Więc tak, tutaj jest taka paka, o taka na różne tam derki, kołnierze. Właśnie.
Tutaj mamy kolejną pakę. Tutaj jest pas do woltyżerki i tutaj jakieś podpinane wodze, jeżeli jakiś koń jest lonżowany, kantary i takie różne rzeczy. Tutaj jest eleganckie okienko, nawet dwa. I przechodzimy do ujeżdżalni. Więc tak, z grubsza wygląda tak. Jest dość spora. Gdy wchodzimy, widzimy sobie Sato, tym sekretariatem. Tutaj są krzesełka, jakby ktoś chciał popatrzeć. Tutaj drążek. Tak. I przechodzimy do naszej Chelsea. Tutaj jest taki zestaw czarno-biały dla Sato. Czarne owijki. O. Czarno-białe ogłowię, bezwędzidłowe. Czarno-fioletowy czapraczek. Czarno-biała Chelsea. No i taka tutaj fajna, elegancka ta, nie misio, tylko podkładka, taka niby żelowa. O, Sato jest przepięknie spocony. W rzeczywistości wygląda to akurat ładniej, ale jest bardzo spocony. No. Ścieka z niego pot z obydwu stron. No. I sobie ćwiczą, ścigają się troszkę. Tak wygląda ten zestawik. Może nam wyostrzy. O, przepiękna parka. Przechodzimy dalej. Tu koleżanka Chelsea lonżuje właśnie sekretariacika. Naszą gwiazdkę. Przepiękną. W przepięknym pasie. On jest jeszcze bardziej spocony. Kurczę, Sato miał być bardziej spocony, jest trudno. Tak, i tu się lonżują te wszystkie zapinki. Pewnie widzieliście już film, więc nie muszę wam pokazywać, jak to wygląda. No i sobie tutaj lonżuję. Wyjście jest tylko jedno, o tutaj, do stajni. A jak przejdziemy sobie ścieżeczką, to przejdziemy obok ujeżdżalni do padoczku. O, padoczku. Taki padoczek. Tutaj jest wejście. Tak, otwieramy.
O. Tu jest takie otwarcie. No, wyostrz się. Dobra, jest takie otwarcie, eleganckie, elastyczne. No. I tak. Tutaj sobie galopują wściekłe dwa konie. Neuron i Rosa. Tak, wściekle galopują, tak wściekle. Tutaj sobie stoi Mustang, bardzo oryginalne imię. Przy drzewku fajnym. Tutaj jest kolejna, tylko to jest Rosa, tamta była Roza. Oczywiście Szarkan z pięknym kantareczkiem, cudownym. No i się patrzy, jak Satuś ćwiczy. Ręka mi się trzęsie, trudno. No i tak to wygląda. Chyba nie mam więcej do pokazania. Mogę jeszcze pokazać Wam to ogłowie. Jeszcze z grubsza pokażę. Tak to wygląda. Przepięknie. To jest ta stajnia. Siodlarnia. Boks pierwszy, boks drugi. Paszarnia. Tak. I to ogłowie, to ogłowie. Tak pod światło. No to jest też czarno-białe. Z spodu białe, od góry czarne. Jest z wędzidłem. O takim. Nie jest przekładanym wędzidłem, ponieważ szarkan nie ma dziurek. I jest mu bardzo trudno je zrobić. No i jakoś tak wygląda. No więc tak. Resztę chyba już widzieliście. No to wszystko. Chyba już. Dobra, no to lajkujcie. Mówcie standardowo, czy wam się podobało, czy nie, co mogłabym zmienić. I ogólnie piszcie. No to cześć. Do zobaczenia, do usłyszenia.